Przez wszystko.
Pamiętajcie.
Rzeki i doliny. Tutaj będą, więc synek uważaj już. Biegnąć! No z granat trzyma! Drugi trzyma granat!
Drugi!
Kurwa mać, dwa mołotowy jebańce pierdolone.
Nie. Dwóch mołotowów to się chuja nie da przebiec za bardzo.
No.
Ja przebiegłem.
Dobra,
Komuś tam 85 zapierdoliłem.
następnym razem panowie pamiętajcie. Jeden mołotow biegniemy, drugi ni chuja, <laughs> wracamy.
No.
Bo tutaj się nie da.
Dobra, to jest nasza runda.
Dobrze.
Proszę się wysmakać, proszę się napić,
Hymn tutaj bojowy był.
wytrzeć rączki i robimy to.
I tam pizdy.
Dobra, teraz ojciec ojca zapierdoli.
I zamknąć pizdy i pełne skupienie.
Tak, muszę podwyższyć fotel.
Synek, uważaj.
Wabik leci.
Wróciłbym się stąd. Rzuć jeszcze coś. Rzucę flesza i spierdalamy stąd.
No.
Możemy, no.
To ja tu patrzę.
Adrian, rób szum. Rzucaj granaty na B, Adrian.
Bo cicho, bo cicho.
Po cicho na kładce. Gruby i synek.
Na środku jest za czerwonym na B.
Gruby i synek żółte.
Idę, ale pakę.
Nie, dawaj pakę. Ojciec, plantujesz.
Mhm.
Żółte jest, tylko cicho. Nie zdać mi się, że jest nas więcej.
Dobra, liczmy, że na cemencie nikogo kurwa nie ma.
Dziupla dwóch! Rotujemy na B, spierdalamy stąd.
Kurwa.
Było ich dwóch.
Synek, uciekaj.
Adrian, info. Co ty nic nie mówisz?
Ja na A. Minus 40.
Jadek.
Nie wiem, gdzie jest, no poszedł na A.
No kurwa, nie możesz powiedzieć, że B jest czyste?
Pierdolił. No nie wiem, dopiero wszedłem, kurwa.
B jest
Tam ktoś ryje.
Spokojnie, kurwa.
Ej, kurwa, był tutaj cały czas z tyłu!
Ja, B jest czyste. Jasny chuj.
XD.
Ja sobie spokojnie klikam kurwa klawiaturę, a ten mnie prądem kurwa.
No ale gdzie był?
No z tyłu gdzieś mnie z tyłu biegł.
Nie wiem, za białym? Lepsze pistolety tylko.
Gdzieś za filarem musiał być.
Tylko lepsze pistolety.
No to nie wiem.
Lepsze pistolety i raszujemy na A. Później ugramy.
Ja jestem po prostu krok od wyskoczenia z balkonu. Jestem na drugim piętrze, więc mogę wrócić.
<laughs> Cio, cio, rzuć mi pakę jakoś.
No chyba nie.
Chodź, synek, jebać plecy. Chodź, chodź, pomożesz nam.
Dziadek
Ja pierdolę.
Kałacha to jest lepszy pistolet.
Ja pierdolę, 20 HP mam.
Weź go zabijcie!
Padł.
Mołotow tutaj jest.
Ktoś nam pomoże, żeby splantować na A? Dobra, chuj, oni już tu przyjdą. Chodź, ojciec. Plecy!
Plecy, plecy! Ja pierdolę.
Możemy się cofnąć, jak chcecie. Ojciec, bronie są na dole. Gruby, synek, cofnij się, cofnij się.
Ojciec, tu masz broń w rogu. Tam gdzie leży jest broń w rogu.
Chodź. Niech ojciec weźmie broń. I chodźmy na mida. Na midzie ich rozkurwimy.
Może drabiną wyjdziemy.
No, no, a którędy chcesz iść nami?
Tylko po cichu.
Ale synek rusza myszką. Jak przegramy tą rundę, to ojciec skacze z balkonu.
Na którym jeszcze mieszka?
Ktoś rzucił smoka na B.
12.
Jedna osoba jest na B.
Po cichu, po cichu.
Chodźmy tam. Jebać B. Tu będziemy skakać, to będzie nas słyszał. Kurwa. 30 sekund, spokojnie.
No. Synek, idź tutaj, idź tutaj, idź tutaj, idź w lewo.
Synek! Nie napierdalaj tą myszką po podkładce.
Idź w lewo. Matka! Lewo!
Podsadzaj, podsadzaj. Dzięki, ojciec.
Idę na żółte.
Synek, patrz pokoiki. Pokoiki, ja tu patrzę te strony.
A rampę nie coś patrzę, ja patrzę tylko żółte.
No chyba się nie będzie mu chciało biegnąć tyłu. Chyba. Chyba że sejwuję już na B. Dobra. Nie splantuję, nie rozplantuję tej paki.
Nie.
Teraz już nie.
Nie stać awki, proszę cię. Uważaj po lewo.
Kurwa, mam MVP.
Brawo.
Amazing.
Brawo, ojciec. Ja miałem kurwa 3 fragi.